Hej, cześć, witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Ci super szybki przepis na ciasto jogurtowo-cytrynowe. Będziemy potrzebować jajka, cukier, cukier waniliowy, mąkę pszenną, proszek do pieczenia, skórkę z jednej cytryny, masło i jogurt. Na początku roztapiam masło, żeby odłożyć je do wystygnięcia. Do garnka wbijam jajka, dodaję cukier waniliowy, cukier zwykły. Miksuję na wolnych obrotach przez trzy minuty. Dodaję powoli mąkę, proszek do pieczenia i skórkę cytryny. Wszystko miksuję i dodaję wystudzone masło oraz jogurt naturalny. Gdy składniki się połączą, wykładam ciasto do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wkładam do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na około czterdzieści pięć minut. Po tym czasie ciasto na pewno będzie gotowe. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i na Insta. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa!